Nam tam powiedzmy, że stworzyło duży zapas, rezerwę, no mielibyśmy możliwość, żeby więcej jak gdyby tego ciepła w postaci wody zmagazynować, tej energii. No i teraz pytanie jest, zamiast jednego zbiornika metr sześcienny założyłaby dwa zbiorniki, tak?
To
Czyli ktoś, kto to przetestował i stwierdził, że to jest fajne rozwiązanie, też jednocześnie pisał odnośnie tego, że te zbiorniki wytrzymują temperaturę.
no zobaczymy.
No to taki jeden wielki eksperyment robimy. No także tym bardziej, czym, czym więcej tutaj osób się zaangażuje w to i coś wypowiedzą się, podpowiedzą, nawet jeżeli te... Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, dzisiaj korzystamy z gościnności chłopaków z Bis Campu, Glamping, Camping. Jesteśmy na obrzeżu jeziora w Olsztynie. Za nami restauracja Port, przystań jachtowa Bis Camp. To jest miejsce, które chciałbym Wam pokazać z tego względu, że my też między innymi poza tym wszystkim, co robimy dla naszych nowych widzów, zajmujemy się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią. To też również jesteśmy bardzo mocno takimi orędownikami życia, już jak gdyby pomijając kwestię tą poza siecią, to też bardzo chętnie omawiamy i mówimy coś na temat glampingów, ponieważ jest to nowy, fajny trend, gdzie można być poza siecią, a jednocześnie gdzieś tam można sobie ten czas spędzić bliżej natury. I akurat tutaj z racji tego, że się udało nam wspólnie nawiązać taki tam kontakt, myślę, że będziemy cały czas pracowali nad tym, żeby być może coś tam razem wspólnie porobić razem z nimi. Natomiast tak czy inaczej, to ja już korzystam i od razu mówię, że zrobimy sobie tutaj jakiś jeden, dwa, może nawet trzy odcinki na temat tego, co mają, bo mają bardzo fajne obiekty, które w ramach, w ramach, wiecie co, takiego budownictwa off-gridowego mogłyby być też również swego rodzaju inspiracją. Dlaczego? Kontener budowlany, e, przepraszam, morski, morski kontener, który jest e, zaadaptowany na, na domek, tak? Nieduży domek. E, myślę, że wiele osób na pewno się niejednokrotnie zastanawiały, czy coś takiego u siebie nie zaadaptować. Pokażemy Wam, bo jest to miejsce, które oni mają w ramach tutaj tej swojej przestrzeni i klienci, którzy przyjeżdżają, mogą z tego korzystać. Dwa, oprócz tego mają bardzo fajny taki drewniany domek. I to jest też coś, co chciałbym Wam pokazać, czyli chwilę poświęcić czasu na to, żeby też pokazać Wam, jak inni szukają, jakich rozwiązań w budownictwie. Z racji tego, że naszym konikiem jest budownictwo, to, to tym bardziej jest to nam po drodze. Eee, ale to jak gdyby tylko w kwestii wprowadzenia w przyszłe e, odcinki, które się już dosłownie niedługo ukażą. One się pojawią na e, playliście Glamping Off grid i tam jak gdyby pokażę Wam. Również myślę, że warte uwagi będzie kwestia pokazania ich namiotów, bo mają też, też bardzo fajne takie namioty glampingowe. No ale słuchajcie, lecimy teraz z naszym tematem, czyli tematem energia off grid, tak, i naszym testem. Jak sprawa wygląda? No słuchajcie, jesteśmy po pierwszych kilku dniach. Eee, czy można już zacząć jakieś wnioski wyciągać? No pewnie, że można. No na każdym etapie można coś tam zacząć wyciągać. Wydaje mi się i uważam, to jest duży plus, że grzejniki, które mamy z zespołu szkół budowlanych, okazuje się, że one są, są sprawne. Raczej z nich tam nigdzie nic nie zauważyłem, żeby coś leciało, e, jakaś tam woda i tak dalej, nie ma nieszczelności, czyli uważam, że to jest ok, super. Temat nam się, nam się sprawdził tutaj i myślę, że jeżeli rozbierzemy to wszystko i wyląduje to pod naszym domkiem, to powinno być ok. Rozkład temperatur. Czy tam można byłoby coś zrobić, żeby zadbać o to, żeby ta temperatura dostawała się do każdego z grzejników osobno? No powiem tak, no nie mam jak gdyby do końca sprecyzowanej tutaj tej odpowiedzi, aczkolwiek wyjściowo i na chwilę obecną raczej to podtrzymuję, z racji tego, że to jest niewielkie, niewielkie pomieszczenie, to, to, to czy ten grzejnik jeden będzie grzał tak, a drugi tak, to no nie ma to większego tutaj jak gdyby znaczenia i tak i tak całość będzie, będzie musiała całość pod domkiem być nagrzana do temperatury X, tak? Do, do takiej temperatury. Wydaje mi się, że utrzymywanie tam temperatury w granicy dwudziestu stopni, tak, czy dwudziestu kilku stopni pozwoli, pozwoli po prostu utrzymywać ten domek w takiej temperaturze komfortowej. Bardzo fajnie, super, dzięki w ogóle, że jesteście z nami i że jesteście aktywni, tak? No w związku z tym, jeśli tylko i wyłącznie podpiszecie listę obecności, napiszecie, napiszecie w komentarzu hej i, i że jesteście, to będzie fajnie. Jeżeli coś dopiszecie od siebie, to też super, jeżeli tylko nas pozdrowicie, to też rewelacyjnie, łapka w górę. E, już mówię, jak sprawa wygląda. No, pojawiły się zbiorniki po jeden metr sześcienny, mamy dwie sztuki, ja Wam to pokazywałem. E, padają sugestie, ja oczywiście brałem wcześniej to pod uwagę, czy czasami jeden z takich e, zbiorników nie można byłoby zaadaptować na powiększenie bufora, ponieważ e, ten bufor, który jest, to jest bufor, który ma tylko i wyłącznie trzysta litrów. To jest bardzo mało. Jeśli się okaże, że to słońce będzie, jest, podbije nam tą temperaturę i nie będziemy w stanie jak gdyby tego dalej dogrzewać, trochę szkoda, wiecie, no bo to jest tak, że to jest na wagę złota w pewnym momencie to słońce i jeśli tylko i wyłącznie będziemy mogli gromadzić tą energię dodatkowo w większej ilości, no to, no to naprawdę to by nam tam, powiedzmy, że stworzyło duży zapas, rezerwę. No, mielibyśmy możliwość, żeby więcej jak gdyby tego ciepła w postaci wody zmagazynować, tej energii.
No i teraz pytanie jest takie, w jaki sposób to zrobić. Ja e, jestem też tak trochę przed etapem takim, w którym ma jeszcze do nas dojechać jeden z takich elementów dosyć istotnych. E, tak, ja nie wiem, czy powiem, czy nie powiem i tak dalej. Może chwilę nawet jak poczekamy jeszcze, to, to, to wyjdzie to wszystko. Wiecie, to fajnie się zawsze mówi, jak to już będzie, tak? Jak już będę miał poszczególne dodatkowe jakieś tam elementy tej całej układanki dodatkowe, które mają się pojawić, dosyć takie istotne, no to w tym momencie, to w tym momencie powiem i, i sprawa stanie się być może nawet trochę jak gdyby łatwiejsza w kwestii adaptacji tego. Natomiast na chwilę obecną rozmawiajmy o tym, co mamy. Mamy to, co widzieliście. Są te elementy, które w tej chwili okazuje się, że one działają. Czyli każdy z tych elementów taką funkcję, jaką ma spełniać, on spełnia. Jedyne, co ewentualnie możemy chcieć poprawić, to jest kwestia sprawności, tak? Kwestia sprawności, kwestia izolacji. Jak to ułożyć? Ewentualnie zastanowić się, jak podpiąć kwestię bufora. Pytanie do Was, bo tutaj ktoś z Was może ma doświadczenie, ponieważ przewody, choćby nawet jeżeli byśmy chcieli podłączyć ten bufor, to pytanie jest takie, czy zrobić to w taki sposób, nazwijmy to, nie wiem, no, grawitacyjny, żeby, żeby pomiędzy jednym a drugim buforem przepływała sobie w sposób taki naturalny ta woda, tak? Czyli z jednej strony zrobić wejście calowe, e, u góry zrobić wyjście, no i, no i po prostu, no i tyle, tak? Pytanie jest takie, na ile będzie to kompatybilne z grzejnikami, czyli później dalej z tym rozprowadzaniem, tak? No bo w momencie, kiedy ta woda w tym buforze będzie nagrzewana, no to automatycznie temperatura będzie się równała tej temperaturze, która będzie w tym mauzerze, tak? Czyli w tym zbiorniku tysiąc, tysiąc litrów. No i teraz kwestia jest tego rodzaju, czy można zastosować na zasileniu tą niebieską rurę, która jest dedykowana zasadniczo na zimną wodę. Czy tam musi być P E X i rura, która jest odporna jak gdyby na te temperatury, tak? To jest jedna kwestia. Kolejna kwestia to jest taka, że wyjście z tego mauzera trzeba po prostu będzie się przewiercić na samej górze. Kolejna kwestia to izolacja, tak? No czyli idąc o krok dalej, można się też zastanowić, czy nie wprowadzić do tego zbiornika wężownicy, tak? No bo to też byłby taki element, który jak gdyby była możliwość, żeby tylko i wyłącznie ta woda przez tego mauzera przechodziło. To znaczy jest dużo opcji i dużo możliwości. Każda pewnie, jak to w życiu bywa, ma swoje plusy i swoje minusy, ale fajnie by było też, żebyście się wy wypowiedzieli. Ja zastanowię się, no i pewnie którąś z tych opcji trzeba będzie wybrać. Również myślałem nad tym, żeby korzystać z tego grzania te, i te, z tego sterownika grzałki do tego, żeby być może do domku też wprowadzać wodę już o określonej temperaturze. Wcześniej zastanawiałem się nad tym, żeby te zbiorniki z wodą tą zimną, powiedzmy, stały wewnątrz, gdzieś pod domkiem, bo dzięki temu automatycznie będziemy podawali już temperaturę określonej wyższą, tak, powiedzmy, tak, no bo jeżeli te zbiorniki będą stały pod domkiem, no to one będą jak gdyby przez cały czas tutaj pobierały tą temperaturę z otoczenia. Jeżeli tam w środku poniżej pod domkiem będziemy mieli temperaturę dwadzieścia stopni, no to ta woda będzie przez cały czas jak gdyby próbowała przejąć tą temperaturę, no i będzie próbowała się tam z nią jak gdyby tutaj wyrównać. Natomiast również jest opcja taka, że można postarać się i pomyśleć nad tym, żeby wprowadzić do domku temperaturę o już wodę tą zimną, tak, żeby ona miała temperaturę trzydziestu, powiedzmy ośmiu stopni, tak? No czyli jeśli otworzymy kran z zimną wodą, to będzie nam leciała woda trzydzieści osiem stopni. Jak często potrzebujemy zimną wodę w domu? Sami sobie odpowiedzcie, że tak naprawdę bardzo rzadko. Z reguły to jest tak, że korzystamy z zimnej wody tylko i wyłącznie z tego powodu, no że po prostu mamy do wyboru zimną i ciepłą i odkręcamy tą zimną, chociażbyśmy chcieli, żeby ona od razu nam poleciała o temperaturze powiedzmy trzydziestu ośmiu stopni w ramach, nie wiem, mycia, kąpania się i tak dalej, tak? No wiadomo, że do kąpania to może tam trzydzieści dziewięć, bo co niektórzy powiedzą, że czterdzieści to już nawet trochę, że tam za, za ciepło, tak? Ale trzydzieści, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, no bardziej może nawet trzydzieści dziewięć stopni, to jest taka fajna temperatura. Kolejna kwestia jest taka, że tak w praktyce, gdyby ktoś chciał z tego skorzystać, no to automatycznie okazuje się, że przecież pralka pranie robi w temperaturze czterdziestu stopni, czyli już jesteśmy blisko tych temperatur. Eee... Nie mam do końca koncepcji w związku z użyciem i zastosowaniem tego bufora tysiąc litrów. Czuję i wiem, że najprawdopodobniej byłoby to rozwiązanie, które umożliwi nam w taki fajny, płynny sposób korzystanie z tej instalacji i choć będzie dużo dłużej trwało i trudniej nagrzanie tak dużej ilości wody, to z całą pewnością będziemy mieli też większe pole do popisu w zakresie później korzystania z tej wody. Na pewno tutaj kwestia zawór trójdrożny, tak, żeby to wszystko, powiedzmy, żeby, żeby gdzieś tam pobór, pobór tej, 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 tej wody, temperatury na grzejniki, powiedzmy, że no, żeby była możliwość jak gdyby regulowania tego, tak, czyli żeby blokować wyjście. Ja zastanawiałem się wcześniej nad tym, wspominałem o tym, żeby tylko i wyłącznie regulować to w ten sposób, że jak jest potrzeba, no to włącza się pompka, no i zasadniczo to też mogłoby tam raczej zadziałać.
Natomiast ten zawór, no to spoko, to myślę, że to, że to jest coś takiego, co, co można by tutaj było wziąć pod uwagę. Kwestia, e, jeśli macie ochotę wypowiedzieć się na temat bardziej szczegółowo podłączenia, ponieważ na pewno ten zbiornik tysiąc litrów, ktoś tutaj z widzów podpowiedział odnośnie tego, że dwadzieścia centymetrów styropian zaizolować i to powinno wystarczyć. Natomiast ja e, chciałbym, żeby te zbiorniki, e, one jednak pomimo wszystko była jej jakaś możliwość, żeby je wprowadzić pod domek, aczkolwiek przyznam się, no trzeba będzie się tutaj mocno nad tym zastanowić, bo jeszcze o ile zakopanie ich, powiedzmy, i, i wpuszczenie je pod domek, no dałoby bardzo dużą możliwość jednak tego, żeby ta temperatura, no, no nawet jeżeli będzie uciekała z tego zbiornika, no to nadal ucieka w przestrzeń pod domkiem. Natomiast jeżeli one będą zamontowane przed, obok, z boku, z tyłu domku, tak, no to w tym momencie trzeba będzie się poważnie zastanowić nad, nad bardzo dobrą izolacją. Sugestia była taka, że jeżeli zbiornik będzie wewnątrz, to jest dziesięć centymetrów, jeśli on będzie na zewnątrz, to dwadzieścia centymetrów. Tak ktoś tutaj z widzów pisał. Pisał to praktyk, tak? Czyli osoba, która powiedziała, że, no, że sama jak gdyby, gdyby jeszcze raz mogła korzystać, to zamiast jednego zbiornika metr sześcienny założyłaby dwa zbiorniki, tak? Czyli ktoś, kto to przetestował i stwierdził, że to jest fajne rozwiązanie. Też jednocześnie pisał odnośnie tego, że te zbiorniki wytrzymują temperaturę, z tego co się nie mylę, to bodajże siedemdziesiąt stopni. Nie wiem, można zrobić też test, sprawdzić, zobaczyć, jaką maksymalną temperaturę one wytrzymają, czy tam coś się z nimi nie zacznie dziać. Aczkolwiek jak one już wylądują pod domkiem, bo o ile będą z boku domku, to jeszcze możemy sobie pozwolić na to, że one tam powiedzmy się rozszczelnią, czy coś takiego i tak dalej. Jak będą pod spodem, no to wiadomo, że już byśmy tą wodę pod spód domku nie chcieli wlewać, tak? Kolejna rzecz jest taka, każda, każde miejsce budowy ma swoją specyfikę i charakterystykę. Nie wiem, czy ja wspominałem o tym, być może wspominałem, ale podejrzewam, że nie wszyscy z Was na pewno to wyłapali albo kojarzą. Słuchajcie, my będąc w Puszczy Bydgoskiej jesteśmy na polskiej pustyni, w cudzysłowie. Słuchajcie, tam jest tak strasznie sucho, że jeśli ktoś pisze mi, bo pewnie w innych rejonach dokładnie tak by to wyglądało, jeżeli ktoś mi pisze, że jeśli dół domku będzie zaizolowany pionowo i tak dalej, i tak dalej, że ta podłoga tam będzie gniła czy coś i tak dalej, że ta wilgoć się będzie wydostawała. Wierzcie mi, słuchajcie, sauna nie jest od dołu zaizolowana, tak? Nie jest. Pomieszczenia, z których my korzystamy, namiot, proszę bardzo, mamy przykład. On nie jest od dołu izolowany i tam wewnątrz nie ma wilgoci. Kolejna rzecz jest taka, sauna również nie jest od dołu izolowana, czyli nie ma żadnej izolacji przeciwwilgociowej.
Jedyne co zrobiłem, to zamontowałem wokół namiotu, wokół e, naszego pomieszczenia takie splandeki, kojarzycie z filmów. To jest nasz taki magazyn, powiedzmy, troszkę bardziej szczelny i wokół sauny w ziemię jest wkopany, jeżeli ktoś by się tam doszukał wcześniejszych filmów, to znajdzie to, jest wkopana dosłownie tam sześćdziesiąt centymetrów taki dookoła fartuch z folii. Chodziło o to, żeby woda odchodziła na zewnątrz, czyli żeby woda, która schodzi nam z dachu, tak, nie dostawała się bezpośrednio pod. Tam wszystko schnie. To znaczy, że cokolwiek nie spadnie na ziemię, jakikolwiek deszcz, no to już po chwili mamy po prostu pieprz, tak? Jest taka mega susza. W momencie, kiedy została założona ta izolacja wokół, ta przeciwwilgociowa, pionowa, taka, no powiedzmy, ona dosłownie w ten sposób została wkopana i odsunięta, czyli to wszystko, co spadnie, żeby odeszło na zewnątrz, to w przypadku naszego domku również podejrzewam, że najprawdopodobniej coś takiego zrobimy. I tak i tak izolacja typu, nie wiem, czy styropian, czy, czy, czy jakakolwiek inna izolacja taka termiczna, pionowa, no ona nie będzie pozwalała, żeby ta wilgoć taka bezpośrednio dostawała się do wnętrza. W związku z tym, jeżeli tam pod spodem wylądują grzejniki, a w tej chwili tam już jest sucho, pieprz i wszystko wysycha, co jest pod spodem, to tym bardziej tam ta ilość tej wilgoci w ogóle, która będzie, no będzie na tak niskim poziomie, że ja naprawdę tutaj w ogóle się tego nie obawiam. Mało z tym, mamy nawet przykłady takie, choćby nawet kwestia drzwi w saunie, które też to drewno nie jest impregnowane, nic z nim nie jest robione. I pomimo tego, że w zespole szkół drzewnych w Bydgoszczy wspominali, słuchajcie, mówią, zaimpregnujcie te drzwi, bo one nawet jak gdzieś tam będą sobie stały, będą pleśniały. Okazało się, że nie, że o ile stały na zewnątrz, dostawały wilgoć, wodę i tak dalej, to faktycznie zaczęły nam tam trochę, powiedzmy, sinieć. W momencie, kiedy one już wylądowały w środku i stanęły w saunie, okazało się, że nie. One stoją tam już w tej chwili, nie wiem, no, dwa lata, czy ponad może dwa lata i okazuje się, że nic się z tym nie dzieje. Dlatego już mówię i tłumaczę, nie boję się, nie obawiam się, że brak tej izolacji poziomej, przeciwwilgociowej pod domkiem w momencie, kiedy zamkniemy, że w jakikolwiek sposób będzie miał tutaj negatywny wpływ na podłogę. Także to jest też odpowiedź na takie tam wątpliwości, ale myślę, że warto o tym powiedzieć, ponieważ być może są z Was tutaj widzowie tacy, którzy się nad tym zastanawiają, tak? To już jest odpowiedź, dlaczego moje wnioski w zakresie korzystania akurat z tego miejsca, tam gdzie my jesteśmy, są na tyle istotne i ważne, ponieważ normalnie zwróciłbym na to uwagę. Na każdym innym terenie, tak, gdyby nie było tak, że, że tam poza warstwą dosłownie tej wielkości dziesięć, piętnaście, dwadzieścia centymetrów humusu i jest piasek. Nie ma tam warstwy, która przytrzymuje wilgoć, dlatego cokolwiek nie spadnie, od razu odparowuje i to są naprawdę no piaski, takie naprawdę typowe, typowe piaski. Słuchajcie, ja myślę, że tak w kwestii woli tutaj jak gdyby wstępu odnośnie tego, że te zbiorniki, które do nas dojechały, chodzi mi po głowie, żeby w jakiś tam sposób zaadaptować i wykorzystać to ciepło, czyli nadmiar tego ciepła, który być może po nabiciu temperatury sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt stopni, szczególnie w tych okresach wiosna, jesień, to zrobienie tego wyniku nie będzie stanowiło większego problemu, no to w tym momencie jest stop i o ile po trzech, czterech godzinach powiedzmy jesteśmy w stanie, jak gdyby ten cały system nam to wszystko rozłączy, to w momencie, kiedy, mm, kiedy będziemy mieli szansę przechowywać tą temperaturę dalej w tych zbiornikach metr sześcienny, no to wygrywamy, tak? No bo pozwolimy, żeby ten system dłużej nabijał tą temperaturę. Podpowiedzcie, wiecie, bo to jest taki temat dosyć otwarty i czuję, że, że, że to jest dobry kierunek, tak? Dobry kierunek, bo myślę, że pewnie nie jedna osoba z Was zastanawiała się nad adaptacją takich zbiorników i zbieraniem tej ciepłej wody. A jak pokazały do tej pory komentarze, już pojawili się nasi widzowie tutaj, uczestnicy naszych testów, powiedzmy, którzy no wykorzystują. Także, także tutaj tylko i wyłącznie kwestia e, podzielenia się z nami i podpowiedzenia. No zobaczymy, no to taki jeden wielki eksperyment robimy. No także tym bardziej, czym, czym więcej tutaj osób się zaangażuje w to i coś wypowiedzą się, podpowiedzą. Nawet jeżeli te wypowiedzi będą się dublowały, to wiadomo, że jeżeli mamy daną, powiedzmy, podobną odpowiedź w kilku wersjach, to tym bardziej, tym bardziej fajnie będzie, bo to będzie znaczyło, że no więcej osób z nas myśli podobnie. E, to jest tak zwana inteligencja zbiorowa, czyli stawiam, stawiam na nas wszystkich po prostu, że, że razem możemy sobie pomyśleć, ustalić. Wiadomo, że finalnie, no co, no podejmę decyzję, no bo, bo to po mojej stronie będzie stała jak gdyby ta, ta, ta kwestia związana z odpowiedzialnością, z tym, żeby to zrobić, wykonać i tak dalej, i tak dalej. Ale no nie ma tutaj co mówić, bez dwóch zdań. Na pewno chętnie, chętnie skorzystam tutaj z waszej wiedzy, o ile będziecie chcieli się nią podzielić. Co jeszcze? E, taka zapowiedź tego, co, co będzie za chwilę, tak? Czyli w kolejnych gdzieś tam odcinkach chciałbym wam pokazać kawałek tutaj tego terenu, z tego względu, że tam są fajne rozwiązania zastosowane i o ile ktoś tylko i wyłącznie chciałby, e, powiedzmy sobie, sobie zerknąć, tak trochę zobaczyć w zakresie kwestii e, adaptacji kontenerów morskich, na domki, to, to coś tam pokażemy. To jest jedna opcja. Druga, pokażemy też jakiś domek drewniany. No i myślę, że zerkniemy też do namiotu. E, uważam akurat, że to będą odcinki, które, e, które może niekoniecznie w Energia Off Grid w tej playliście się pojawią, tak, ale najprawdopodobniej one, one wylądują w playliście Glamping, Off Grid, także gdyby cokolwiek, to, to, to tam nas szukajcie dla tych, którzy są po prostu zainteresowani, chcą zobaczyć, jak to jest, jak to wygląda. Ja przyznaję się Wam sam, że, że też kiedyś również zastanawiałem się jako opcja zamiast domku angielskiego, holenderskiego, czy nie adaptować takiego kontenera, czyli czy nie brać jakiejś innej opcji pod uwagę. No a tutaj będziemy mogli sobie to zobaczyć. Słuchajcie, trzymajcie się, do miłego w takim razie i widzimy się na kolejnych odsłonach. Na razie, hejka, cześć.
Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!